Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen. Rajskie życie w Kurniku. Słuchajcie, dla tych, którzy się znają, to przez ostatnie filmy, nawet nie wiem jak długo nagrywam w 8 bitach zamiast 10. Namieszałem, testowałem chyba i po prostu po testach zapomniałem wrócić do ustawień na początku i dlatego ostatnio taki problem z audio znowu. Bardzo czuło był ustawiony. Może ten będzie inaczej odcinek, zobaczymy. Nie będzie tych szumów słychać. Danika ze mną. Danika.
Hi.
Święto zakochanych dzisiaj, dlatego nie wiem, Danika chce coś odebrać. Jedziemy. Trzeba będzie coś tam ogarnąć dziś, jakiegoś kwiatka. Tort wyjątkowo, bo ostatnio nie kupujemy. Nie, Danika?
Co?
Cake? You want cake?
Nie,
Yeah. Taki jest zwyczaj na Filipinach, że się daje tort, no, żeby partnerka miała ten dzień bardziej słodki. <laughs> No, także lecimy. Danika gdzieś poszła, powiedziała, że mam siedzieć, czekać, że nie wolno mi iść. Pewnie jakąś niespodziankę chcę zrobić, a ja nie mam żadnych niespodzianek. Taki ze mnie romantyk. No ale może... A może ja też pojadę gdzieś, poczekajcie. Hello, madam. Where are you going?
I told you, just...
Okay, I'm going there also. So we will meet here somewhere. Yeah. Niespodziankę. Maybe we go in the same store. <laughs> Może w to samo miejsce idziemy. W jednej kwiaciarni to nie chcieli mi sprzedać kwiatów. Mówili, że już zamówione. To Carmen jest dziura. W kwiaciarni macie 10 kwiatów, bo takie... Tak to jest. No nic, ale tu kiedyś był taki drugi. A jak nie, to torcik kupię i w sumie te kwiaty to niepotrzebne. <laughs> No ale nie no, kwiaty to symbol miłości. Nie? To kobiety lubią kwiatki dostawać, więc... Tu kiedyś była kwiaciarnia. Może tu coś dostanę. Są i kwiatki. Hello. I need some flower. Rose.
O. Maybe this one. O.
It's only 100 pesos, sir.
Okay. It's a video, video. Taki torcik jeszcze. Różyczka. Co to? Tort najważniejsza rzecz. A nie mają tortów w ogóle. Ostatnie dwa zostały. Pięknie. Widziałem jakieś komentarze pod filmami, że nudne filmy się zrobiły. Nic się nie dzieje. No, bo nic się nie dzieje za wiele u nas w życiu. Wcześniej więcej było takich kontrowersyjnych tematów. Poruszałem to, co się w domu dzieje, relacjach między nami i tak dalej. No to wzbudzało może zainteresowanie, czyli tak zwane afery. <laughs> A w tej chwili tego nie ma, może dlatego jest nudno. Może niektórzy właśnie oczekują tego, żeby były afery. Idzie Danika. Co tam masz? Rany Jolek.
For you.
Danika, ty bardziej się postarałaś jak ja. No dajcie spokój. Fiu, fiu, fiu.
You know that the real flower there is very expensive. <laughs>
Very expensive today because it's Valentine's Day, that's why.
Yeah. Jesus Christ.
Love.
See.
Dziękuję bardzo.
You're welcome.
A buziaczek?
What?
A buziaczek?
What is that?
Buziaczek, you don't know what it means?
Yeah?
Kiss.
Keys. Be careful.
Huh? How about kiss? <laughs> Salamat. So, hold it, hold for a second because...
You destroyed it.
Yeah, I'm sorry. I have also something for you.
What is it?
Yeah.
<laughs>
Where's the... O Boże, kochany Maria. O, small <laughs>
Pink. Wow.
rose. Proszę bardzo. I tort jeszcze.
You buy a big cake though.
Because there was no small cakes.
<laughs>
Only big left.
Mm.
<laughs> No, I'm joking, Danika. I buy big because you deserve big.
Big.
Hmm?
So where are you going now?
Where you want to go? You want to go for dinner?
It's too early, right?
Or you want to take kids with us?
Can I take kids?
Yeah, so maybe we can take kids later and we can go dinner.
Yeah, oh, we need to go to school for Vanessa.
Yeah?
For she left.
And after this?
Yeah.
Okay.
So we'll just pick up Vanessa.
Now? It's 11:30. Or you want to go dinner and then go to school?
It's <laughs> 29.
Okay. So no.
School first, because they will just have exam, you know?
Okay.
So she can go what time?
But we still have 2 hours, yeah?
We can go now also.
Free. We can go now?
Yeah, it's just exam, you know?
A, okej. Więc plan jest taki, że jedziemy teraz do domciu. Zabieramy Vanessę i Oliwiera. Vanessa na egzamin do szkoły.
No, we'll just go at 1 o'clock. Maybe they will have break at 12 for the lunch.
So what, we going up?
Tak.
Okay. Więc wracamy do domu. Przyjechaliśmy na loda żeśmy przyjechali. <laughs> A co tam? Tak? Danika? You like?
Of course.
Co tam? Dzisiaj ładujemy kalorie w siebie. I tak schudliśmy ostatnio, więc co tam? Nie? We lost weight last time, so we can gain back, huh?
Not just now, just today.
Just today. Special day. Jesteśmy już w domciu. Ali! Pokaż się, bąbelek. O,
Dada dito, lo, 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 daddy.
dzisiaj kąpiel miał, zaraz wam pokażę gdzie. Ali!
<laughs>
A. Tak! Danika kupiła też dla nauczycieli, nie wiem po co.
Nahilak ng ubang teacher. Daghan man nahilak.
Oli jak dyskutuje tutaj. Vanessa, jakie baby? Good. Siostra Daniki z nami dzisiaj. Od wczoraj siedzą. Brat też. Znaczy szwagier.
Si Dada. Ay, ay.
Ay, si Oliver kuno tagai kuno siya naunsa po na si mama niya.
Gahapon na pod. Niya mahalo. Give daddy lo.
Wow.
Give daddy lo.
What is that?
Tusok na ka. Kanon ko na oh.
No, Danika. He will eat.
Hay, di ba na urani nga sarina ha? Di uy, panlakaw na.
Szwagier. Ha, baby?
Happy Valentine's Day, Daddy.
Happy Valentine's, baby.
Nay, nay.
Happy Valentine's Day, Danika.
Gusto mo, gusto mo.
You're welcome. Tu dzisiaj Olivera wrzuciłem. <laughs> Do środka. Tak się cieszył, podszedłem z nim tutaj i tak zaczął się bawić rączkami. W końcu go odsunąłem i tak zaczął płakać, się rwał, trzymał się tak, że chce do środka, więc go wsadziłem i się wykąpał tu. Ombok taki szczęśliwy, bo wczoraj cały pasztet zjadł. Pół kilo pasztetu wciął. Tak? <laughs> O Boże, kochany, ty jesteś polski pies. No. Ta kura mnie denerwuje. Wchodzi nam do domu cały czas. Non stop. Ona tylko z jednej i z drugiej strony. Czeka, aż przejdziemy na drugą stronę do kuchni i wchodzi z drugiej strony, no. Więc trzeba będzie ją zlikwidować. Tylko musimy ją złapać, no. Tak, Ombok? Kochana mordo moja. Co jest, mordeńka? Tu świnka nam urodziła. U sąsiadów. Hi.
Okay, what? Any gatas?
So what happened? Danica?
Oh, okay. This is her kids, yeah?
So her kids, but another one is feeding.
Yeah. Yeah.
Yeah?
She will give birth this month also.
But why they don't eat from her?
I don't know. They just transfer.
A. Czyli tam jest mama, a tutaj ta jest zaciążona. Vanessa przyszła na egzamin z kwiatami dla nauczycielki, jak pięknie wygląda. So? There's exam there? Okay, Vanessa? Oli. Oli się do portfela dobiera. Jaki zaciekawiony, co tam jest. Have a look. He's super interested, huh? Vanessa ma egzamin już. Włączyłem wiatrak dla Oliwiera. I tu klaszcze. Dobrze, tato, dobrze. Vanessa jest obok w klasie, a my teraz jesteśmy w ogóle w jej klasie, tu gdzie ona lekcję ma. Przy wiatraku. No, rozrabiamy. No, więc co, tatuś cię nauczy dzisiaj czegoś. Tak, Oli?
Dobra, uczymy. Gdzie jest kreda? Ojej. Oli! Oli, popatrz! Oli, 1, 2, 3, 4. Oli.
Listen, you have teacher there.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
You have teacher.
Vanessa, jak? You pass? Perfect, show me. Okay, very good. 3 stars. Co ma to jeszcze? Więc idziemy. Przyszliśmy do domciu. Podjechaliśmy do restauracji. Zjeść obiadek taki walentynkowy z dzieciakami. No ale wszystko na rezerwację, więc żeśmy zarezerwowali sobie stolik i od godziny 5 do 9 jest tam live band i możemy iść. Taki szwedzki stół chyba będzie, tak mi się wydaje. No więc o 5 uderzamy, a póki co ja się biorę za edycję poprzedniego filmu z imprezy z Panglao. To już jak to oglądacie, to już pewnie tam to obejrzeliście. Jak nie, to zachęcam. No, tyle póki co. Jest trzecia. Idziemy na obiad. No. No, Vanessa, go baby. Wszystko do zabukowania było dzisiaj. This video, it's recorded for Polish channel, Polish language. You will not understand. If you want, I can show you. Hi, hi. No, tak to wygląda. Ładnie, zobaczymy. Smile, smile. Widzę, widzę. No i tu nasza followerka z dziećmi. Smile, smile. No i taki obiadek sobie zaserwowaliśmy. Jeszcze wam pokażę, co tu jest. Sałatka, shrimp, kurczaczek.
No, takie rzeczy.
Ang fried chicken day na gravy, ari pili day ha.
I desery. I tam mamy muzyczkę, proszę bardzo. Zaraz zejdę. Jak Vanessa smakowało? Good? Te desery, co tutaj dali, to takie trochę jak kogiel-mogiel w Polsce. Taki smak. Jajka z czekoladą.
Catch myself from despair. Our hearts fused. Was I ever loved by you? Out of reach, couldn't see.
Mordeńko moja. <laughs> Kochany mój. Proszę bardzo, Vanessa bajki ogląda. Byłem z dzieciakami tam na dole, u tej pani. Trochę potańczyć. Oli tak się rozhuśtał, teraz śpiewa cały czas. Znaczy śpiewa, krzyczy. <laughs>
Make.
Who? Again? <laughs> Oli już drugi raz kupę zrobił. <laughs> Perfect timing. W restauracji. Dwa razy. Przez cały dzień trzymał, a teraz czekał na wyjście. So maybe we need to go, huh? Or you want to change you?
You need to go home?
How about you? You want to stay? A little? So go change.
It's not finished yet.
O, dalej robi. <laughs> Patrz jaka mina. <laughs> O Jezu, jaki skupiony. <laughs> Nie skończył widać. No spokojnie. Już wszystko ogarnięte, przyszedł. Oli, trzeci raz. Zrób niespodziankę. We're waiting for fair time. Vanessa przy wiole. Dzieciaki w oknie. Muzyki słuchają. Idziemy do domciu. Let's go. Thank you. Bye bye. Bye.
Let's go, Vanessa. Happy Valentine. Jeszcze w drodze powrotnej zatrzymaliśmy się tutaj w parku, w kościółku. Widzieliście już ten kościółek pewnie nie raz. Tak wygląda to wieczorem. Co jest, łobuzie? A, brum brum.
Wow, that's amazing light.
Co jest, łobuziaku? Ha? Co się dzieje? I Vanessa. <laughs> Wariują. Bąbelek, co robię z moją ładowarką, ha? Okej. Vanessa. <laughs> Tak jest. Tata, tata. Jedziemy do domu. We going home? Yeah? Okay, let's go home.
Wow, it's amazing light. I love this light in the
It's very beautiful, yeah.
Yeah. But this is nice business park. So very nice light. Oh, wow. Oh, wow.